Hej, cześć i czołem! Wracamy z Dying Lightem. Jak pamiętacie, ostatnio skończyliśmy na dachu, ale już przeszliśmy do naszej pielęgniarki i idziemy pogadać o naszym zielonym zombiaku.
W zasadzie to do pana doktorka.
No,
Doktorze, masz chwilę?
O, Kane, tak?
ale który jest u pielęgniarki.
Dokładnie.
Jak mogę pomóc?
Crane. Pamiętasz, jak mówiłem o tym dziwnym zarażonym, tym, który uciekł na mój widok? Właśnie widziałem kolejnego i zrobił to samo.
Chyba słyszałem, jak twoi koledzy mówią o tych stworach. Nazwali je sprinterami. One chyba preferują niektóre części miasta, ale wychodzą tylko w nocy. Może dałbyś radę jednego złapać i przynieść mi próbkę jego ciała? Widzisz, przyszło mi tak do głowy taka luźna myśl, że jeśli te stwory preferują miejsca, w których zostawiłem moją przynętę, cóż, lepiej się zbytnio nie ekscytować. Zdobądź tę próbkę, proszę. Musi być świeża, więc wróć do mnie od razu.
Dobra, no to gdzie mogę ich znaleźć?
Podobno nasz kwatermistrz wie, gdzie można je spotkać.
To idziemy do kwatermistrza. No i co zdychasz?
No sorry, no, umiera mi się.
Nie ty, dobra.
To jest sklepikarz.
Ty jest. Tak, wiem, ale ja potrzebuję od sklepikarza amunicję do pistoletu. Już mi się skończyło. No, ale lecimy dalej, no.
Chcesz ubić interes?
A ja sobie kupię każdy typ amunicji w sumie, żeby tak mieć, o, na przyszłość. Lepiej mieć niż nie mieć.
Plan na... Dokładnie, plan na dzisiejszy odcinek.
Zir poprosił mnie o przyniesienie mu
Przeżyć.
Przynieść próbkę doktorowi i zrobić jeszcze jedną misję.
próbki tkanki.
A to ta próbka jest misją główną?
Tak, to jest misja główna.
No dobra.
Czym mogę służyć?
Doktor Zir mówi, że wiesz, gdzie szukać tych tam sprinterów. Wiesz, bardzo szybcy, z zielonymi wrzodami.
A tak, jasne. Mogę pokazać, gdzie bywają. Tu, tu i tu. Chociaż moim zdaniem nie ma co specjalnie szukać kłopotów, jeśli te nie szukają ciebie.
Ach, mądra maksyma, dzięki.
Te tu to mi nic nie powiedziało, tak szczerze.
O, teraz.
O, ale wiesz co ci powiem?
A, sobie wezmę.
Mapa mi się naprawiła.
Właśnie mi też, także jestem zadowolony. Musimy się dostać tutaj. Jak się to oznaczało, bo nie pamiętam. O, mam. Tam się musimy dostać. Musimy to zrobić w nocy, więc idziemy spać.
A nie możemy się pójść tam do tej bezpiecznej strefy, która jest obok i tam pójść spać?
No właśnie to robię.
Okej. Sprinterzy wychodzą tylko nocą i trzymają się swoich terenów łowieckich. No dobra, idziemy.
Crane, jesteś tam?
Nie ma mnie.
Co tam, Spike?
Małe info. Jakbyś mnie potrzebował, na przystani promowej będę pomagał Morganowi przygotować barkę.
Ale się na ciebie rzucili.
Biegnę objazdem, bo mi się nie chciało przez nie przeskakiwać.
<laughs>
Brakuje mi haku. Hak jest taki fajny.
No, ale będzie niedługo.
Jeszcze trzeba trochę doekspić.
No, już coraz mniej.
O Boże, to jest ta głupia strefa bezpieczna.
No, to jest ta taka do dupy.
Taka biedacka. Uś, uś, nie umiem przejść. O.
Dobra.
Dobra.
Mamy noc. I teraz tak.
Strzelaju do niego.
Poczekaj, no musimy do niego strzelić, tylko poczekaj, bo to musimy zrobić po cichu.
Co? Wbiegamy w niego i dajemy mu lepę? No dobra. Kurde, nic nie widać. Ciemno wszędzie. Ała, ała. Gdzie on jest? A, tam. Widzę go. Mogę mu strzelić w łeb?
Strzelaj szybko.
Leży.
Zajebiście.
Teraz trzeba jeszcze próbkę z niego zebrać, nie?
Flaczki zombiaka dla doktorka. Sztuk raz.
Ja już mam.
Ała. Oj, umieram. Zostawcie mnie!
Zaraz ja umieram.
O nie, włączyłem sobie opcję przypadkiem. No, puść mnie. God damn it. Dajcie mi moją latarkę UV wyciągnąć w końcu, co? Dobra. Jeszcze jeden. Git.
Musisz po próbkę.
No nie mogę. Muszę? Nie muszę. Muszę. Git. Mam.
No to teraz wracamy. Od razu.
Mnie gryzie. A, to biegniemy nocą. No dobra. Może być.
Czemu nie nocą?
No nie wiem.
Tak mamy niedaleko, więc...
No w sumie. Ała. Nie wiem, ta moja postać czasami jest taka upośledzona, jeżeli chodzi o skakanie.
Spoko, moja też teraz przed sekundą pokazała swoje upośledzone ruchy.
Nie wiem, spadł. Właśnie zeskoczyłem z 5 metrów i normalnie sobie wylądowała na nogi, a przed chwilą skoczyłem pomiędzy piętrami pół metra i ona upadła, jakby z kilometra spadała, nie?
Czekaj.
Czekam. Spinam się.
O, nie żyje. <laughs> Nie, bo zombiak mi
Banzaj na łeb. Oj.
No i dobra.
Prawie zginąłem.
No chociaż tyle plusu, co nie? Już mamy misję zrobioną.
Prawie zginąłem.
A, Crane, wchodź, wchodź. Masz próbki, o które prosiłem? Świetnie, fenomenalnie. Właśnie opowiadałem doktorowi Camdenowi o tobie.
Witam, panie Crane. Dobrze, że pan dla nas pracuje. Zdaje się pan być bardzo zdolną osobą.
To ciekawe, co tym stworom zastępuje krew. Światło czułe. Jako broń głowę dam, że całkiem groźne. Ale to dygresja. Daję ostatnią porcję odczynnika i zapasowa fiolka. A niech mnie. Ta tkanka. Pozytywny wynik na zrekombinowanego wirusa. Camden, wiesz, co to znaczy?
Eksperyment z mięsem zadziałał.
Gdy zaszczepiłem próbki mięsa z rekombinowanym wirusem, wtedy zadziałało. To tłumaczyłoby te przeróżne mutacje. Nie dam rady. Camden mógłby. Ma potrzebny sprzęt, ale przecież nie mamy szans dostarczyć mu wyników.
A nie możecie wymieniać informacji przez radio?
Za dużo danych, panie Crane. Zajęłoby całe lata. Obaj byśmy uświerkli, zanim by skończył.
Woda, woda, wszędzie woda i ani kropli do picia.
Doktorze Camden, a gdybym dostarczył to do pana osobiście? I dane, i próbki.
Panie Crane, przedostanie się do mnie byłoby szalenie niebezpieczne.
Ale może nam pomóc, prawda?
Nawet nie wiesz, ile to wszystko znaczy. Dla mnie, dla wszystkich. Dam ci znać, gdy wszystko będzie gotowe. A teraz musisz iść. Tyle roboty. Tyle roboty.
Jest jak jest w świecie apokalipsy.
Idziemy jeszcze pod rzut?
Hej, Crane, jesteś?
A jeszcze zdążymy nawet?
Poszliśmy z Omarem rozwalić to gniazdo.
Może tak. No ile mam minut?
Że co? Do jasnej cholery, Rahim, mówiłem ci, że ja to zrobię!
A, jasne, bo ty się lepiej ode mnie znasz na materiałach wybuchowych. Sam mówiłeś, że jesteś tylko turystą. Ale słuchaj, zjebało się.
No.
Mocno się zjebało.
Co się stało? Gdzie jesteście?
Na wiadukcie i wszystko się tu...
Idźcie na torowisko, schowajcie się, już do was idę!
Omar! Za tobą, za tobą!
Uważaj.
Rahim! Rahim!
Chyba
Szlak!
dorwali ich.
Brecken!
Chyba ta.
Brecken, słyszysz mnie?
Słyszę cię, co jest?
Idę po Rahima.
Rahim? Jest gdzieś tutaj, w wieży.
Niestety nie. Poszli z Omarem wysadzić gniazdo i wpadli w tarapaty.
Oni co? Szlak! A skąd wzięli materiały wybuchowe?
No, ukradłem je Raisowi.
O Jezusie Chryste!
Jestem prawie na miejscu, uratuję go, Brecken.
Niech lepiej ci się uda. Masz go uratować, słyszysz? Uratuj go, żebym mógł mu dupę słoić. A Jade o tym wie?
Nie.
Na litość boską, nie mów jej.
O, a no tak, bo zapomniałem, że w nocy w sumie ci nie napadają.
Sama poleci go szukać, a tylko tego mi trzeba, żeby też dała się zabić. Jasna cholera!
No nie, nie, nie.
Skupiłem się na tak dyskusji, że zapomniałem, jak się podnosi itemy ze skrzynek.
Ja też, spoko. Jeszcze tutaj do sklepu.
No co to za obszar tutaj zaznaczony? Właśnie, mam jakieś abilitki do wsadzania. Czekaj.
On się też mam.
Potężny cios. Rzucanie oszczami. Okej. Nie wiem, co by tu wziąć w sumie. A wezmę to. Tutaj mogę wziąć sobie... Co to jest? Umożliwiające... O, to jest dobre. I tutaj wezmę sobie... O, to sobie wezmę. No i git, mamy wszystko.
No to chodź, idziemy spać i...
Okej.
Ile to ma minutek?
11.
Dopiero?
No.
No to jeszcze lecimy tą jedną misję zrobić i...
Ała, ała. To by pomyślał, że jak przeskoczę przez drut kolczasty, to dostanę pełno depta. Oj. Au. <laughs> Znaczy, trafisz mi?
Nie.
No właśnie widzę. Dobra. Cyk. Cyk. Cyk.
Nie ma to jak klepać typa, który stoi.
Uwolniłeś go?
No.
A on wstaje czy nie wstaje?
Nie wiem, czy się nie zbugował. Spoko, u mnie stoi.
U mnie leży. Dobra, idziemy dalej.
No to żeś... <laughs> Nie ma co czekać. Było wstać, a nie.
O, teraz coś powiedział. Okej, idę zobaczyć. O, wstał. Ale nie można. Wstał, ale chyba się dalej nie da nic wziąć od niego. <laughs> Nie wiem.
Nie wiem, chłop wstał i bije powietrze. O, położył się.
<laughs> Chłop nie wie, co chce.
O.
Dobra, lecimy. O, widzę, że zebrałeś, bo dostałem expa.
No. <laughs>
Dobra.
Ale powiem ci, że długo wstawał. <laughs>
No, trochę mu zeszło.
Co, może się po prostu bał, tak?
No może. Może te zombiaki, co były obok, go straszyły. O, skrzynek. Otwórz. Uda. Dobra. Lecimy. Rahim. Biegnę. Biegnę po torach. Jeszcze tu jest jakiś safe spot po drodze gdzieś. Ale nie wiem gdzie. Oj, oj, spadłem.
<laughs> Ojej, spadłem.
Miałem tu wskoczyć z tego, co widzę. Dobra, czekaj, jak tu wskoczyć?
Aha.
O tu. Jestem.
Pytanie, idziemy do safe zone'a, czy nie?
Nie. Dobra, jestem upośledzony.
Safe zone zostawić.
No puść te <laughs> słupki. Biegnie za tobą.
Wiem.
O cholera. Niedobrze. Rahim, gdzie ty cholera jesteś?
Ja go sprawdzam.
Brecken, to ja.
Leży
Na wiadukcie znalazłem tylko ciała zabitych. Ani śladu Rahima.
trupek.
Cholera. Masz jakiś pomysł, gdzie mógł pójść?
Kazałem mu się schować na torowisku.
Znajdź go! Słyszysz?
Kolejny trupek.
Niech ten gnojek tylko spróbuje dać się zabić.
Chodź, chodź.
No już idę. Sprawdzałem zwłoki. Jup.
Prawie umarłem.
Marnął żeś. A, ja już wiem chyba jak nawet. <laughs>
No, powinien się domyśleć.
Pewnie podobnie do mnie prawie, że. Strasznie daleko jest tam do nich.
No, musisz do mnie tak wejść.
Hop. Dachem? Nie. Gdzie mnie przyciągnęło?
Nie, tam.
Na wiadukcie znalazłem tylko ciała.
Na dole ten wejście było.
Ciągnęło mnie. Chociaż nawet mnie tam nie było.
Ujebali mi koleso. <laughs>
O, Rahim.
Tak jest! Podchodźcie, jebane skurwysyny! Zabiorę was wszystkich ze sobą do grobu!
Dobra. O, wzrost siły. Nice. Nie mam staminy. O, git. Już? Wszyscy?
Tak, ja bym sobie jeszcze pozbierał.
Dobra. Pokonałeś mnie.
Cyk, cyk. Jeszcze sobie nałożę kamuflaż. Cyk. I idę plecami do ciebie. O. Żygolak premium. Ej, ty masz lepszą pozycję.
Jakie zaś zawody to były? What the fuck? Mniejsza.
Nie wiem. Ale strzeliłem.
Rahim! Crane! Myślałem, że już po mnie, więc uzbroiłem bomby. Wybuchnął za mniej niż 5 minut. Cholera, ty krwawisz, a? A, zaciąłem się. Nic to. Po prostu podłóż te bomby. Nie ruszaj się, rozumiesz? Zaraz wracam.
Mamy 5 minut. Za 5 minut będzie 22 2 minuty, więc speedrun.
Tu w terminalu jest wejście do kanałów koło zachodniej ściany.
Ej, oskamowali nas. Mamy 3 minuty 20 sekund.
Tunel zaprowadzi cię do gniazda.
A co jak nie zdążymy? Wybuch?
Nie wiem. Ta, raczej ta.
Nie, płyń. Płyń. Jak ty płyniesz szybciej ode mnie?
Bo płynę na powierzchni.
Tam. A, drabina.
<laughs>
Boże, drabiny są takie głupie.
Jestem z powrotem na powierzchni.
Widzisz ten wielki przepust po prawej?
Nie, nie widzę.
Idź tamtędy. Jak już wejdziesz do budynku, skocz na rampę i wejdź piętro wyżej.
Speedrun.
Musisz umieścić bombę na jednej z tych wielkich kolumn.
Nie, przegrałem. Cokolwiek było na wyścig. Hop.
Lugo wie tak naprawdę, co to był za wyścig.
O.
Pierwsza gotowa.
Dobra.
Dobra.
Teraz uważaj.
Suń się.
Znajdź jakieś schody i wejdź na następne piętro.
Łała, palcie się.
Poszukaj takiej kolumny, jak poprzednio.
Macie petardy pod nogi. Zostawcie mnie w spokoju. Jakiś strasznie słaby deweloper był tego budynku.
Załatwione.
Czy słyszę tanka? Oj ta.
Zrobione?
Dostań się z gniazda.
Super. Teraz wynoś się stamtąd.
Ok.
O nie, wpadłem.
Łała. Uderzyłem się w deski. Dobra, łatwo. Pierwszy.
Ciężko, żebyś nie był pierwszy, jak wiesz, w sumie bliżej.
No wiem. Znaczy ja przebiegłem przez tanka, nie?
A.
Stałem obok siebie. Ja pobiegłem przez tę dziurę, co tank zrobił i pobiegłem sobie z powrotem.
Wali się.
Rahim! Udało się! Twój plan zadziałał!
Łała.
Rahim, słyszysz mnie? Szlak.
Mamy tu gdzieś na obrazku tlen?
Nie. A zaraz się pewnie pojawi.
No dobra. Nie wiem, ale jak już stoję przy drabinie, to by się mógł samoistnie zacząć spinać, nie?
Plus.
Rahim!
Rahim!
To ja! Udało się! Rahim! Żałuj, że tego nie widziałeś. A cały budynek się zawalił! O, szlak! Nie, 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 Rahim, przestań! Rahim, to ja! Stary, to ja, Crane! O Jezu! Rahim, przestań!
Rahim, przestań! I skręca kark.
To pieprzone ugryzienie! O! Ty cholerny, durny, pieprzony dzieciaku! O! O!
Podoba mi się, że w ogóle wcześniej otworzył ten pociąg. O, i zamknął go bez żadnych problemów. <laughs> A przed chwilą się siłował.
Crane, słyszysz mnie? Co się dzieje?
Brecken. Rahim. Rahim nie żyje.
Jasna cholera. Wracaj tu i nic nie mów Jade. Przynajmniej na razie.
Co, wrócimy i kończymy.
No tak, 21 minut.
Rahim nie żyje.
To idealnie.
Ja...
No mówiłem, 5 minut na bombę było, no to idealny timing.
To się przydało.
Jum. Jum. No i nie doskoczyłem do tego.
Spoko, ja też.
Nie, mam wrażenie, że ta postać jest taka jakaś ciężka.
<laughs> No. Dosłownie.
Hop. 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 Jum. Niby ta mapa nie jest taka duża, ale w rzeczywistości jest całkiem spora, żeby przebiec z jednego krańca na drugi. O.
No to prawda akurat. My przebiec ogólnie całą taką tą powierzchnię to...
Siup.
Jestem... A nie, sorry, z tej strony nie ma wejścia. A nie, to nie jest ten budynek chyba jeszcze nawet. Nie, to jest ten budynek.
<laughs> Nie ten, nie ten, nie ten, nie ten.
Nie ten? God damn it.
Ten obok.
Dobra.
No i dobra, ostatnia cutscenka.
Czemu to jest znowu tak ciemno?
Zakończy tę misję.
Ja bym oddał jeszcze te dropy
No.
Potrzebujesz czegoś?
ewentualne. Ziomkowi.
To też.
Dzięki za zapasy.
Shoot.
W sumie.
Udało ci się uprzedzić ludzi Raisa przy zrzucie, co?
9000.
5 koła.
Imponujący wyczyn bez dwóch zdań.
Ostatnia cutscenka na dzisiaj i...
Dobra. Poziom wzrósł.
Brecken.
Jak dzieciak zginął?
Ja musiałem go zabić. Było już za późno, przemienił się. Musiałem, przysięgam. Był też moim przyjacielem. Najlepszym, jakiego tu miałem.
Ja wiem, wiem. Wkurzał mnie, jak się brał za nie swoje. Ale on był dla mnie jak rodzina. I znów ktoś z nas. I znów trup brata.
Zaufałem mu. Powierzyłem mu te ładunki, Boże. Może gdybym go tam nie zostawił, może wtedy wciąż by żył. O nie. Jade!
Jade! Stój!
Jade, niech to szlag!
Weź, dajmy jej czas.
Zły moment, złe miejsce. O, jeszcze wybuch.
Zir! W mordę! Leć na dół! Nie damy go tamtym!
No to chyba nie możemy skończyć. <laughs>
Chyba nie, lecimy.
Trzeba jeszcze... Oj, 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 wszystko się... Oj, oj.
Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Tu cię mam!
Headshot. Ile tych kul mogę w niego wpakować?
Nie wiem.
Doktorku! Żyjesz, doktorek? I tu jeszcze są chłopy. Wszystkie?
Ja wziąłem karabin jak coś.
Nice. Nie mam miejsca w ekwipunku.
Więc możesz sobie wziąć też od razu.
To za bambik. No to się zabijam. Myk.
Nie! Okej. <laughs> Ej, byłem bliżej tego, <laughs> aniżeli ty i ty się wysadziłeś, a ja nie.
Nie wiem, ja byłem w ogóle za ścianką taką śmieszną i dostałem wybuch.
W środku nikogo nie ma. Porwali Zira i odjechali.
A, to ty do nas mówisz. Myślałem, że ty nie żyjesz już.
Też tak myślałem.
Ale chyba tak... Bo mu się umarło, nie wiem. Tak, nie wiem, tak powiedział to w sposób
To mam.
Szlak! Brecken!
normalny.
Porwali Zira. Jego ciężarówka płonie.
Cholera! Widzisz, co się dzieje, jak się próbuje pogrywać z Raisem. Nie powinniście byli łazić do tej szkoły. Część naszych widziała grupę bandytów w drodze do garnizonu Raisa. To pewnie tam zabrali Zira. Idź do nich, znajdź doktora i przyprowadź z powrotem żywego. Słyszałeś?
Dobra.
O, plany jakieś.
O.
Zażygałka.
Zażygałka. Tylko trochę tu jest strasznie dużo rzeczy. W ogóle te moby są niby wrażliwe na promienie UV i w ogóle, a tu jest pełno ognia i tak sobie przez niego biegają, nie? Ja wiem, że ogień i UV to nie ma nic wspólnego, ale still jakby bieganie przez ogień to tak trochę jest dziwne.
No, tak troszeczkę. Dobra, wracamy do wieży.
Jo, wracamy do wieży, kończymy, no i od jutra zaczniemy z... W sensie od jutra. No w następnym materiale zaczniemy z ratowaniem naszego Zira, doktora.
Bo się zapodział <laughs> po drodze.
Bo go ukradli. Także co? Raz jeszcze dziękujemy za bycie, obejrzenie materiału i co? Mam nadzieję, że będziecie dalej oglądać i zobaczymy się już niebawem.
Też mam taką nadzieję. Na razie.
Na razie i hejka!
Bye.